Pierwszy ślub w Zamku Dzikowskim. Finał 10. konkursu recytatorskiego Dziecięce interpretacje. Trzecia porażka Siarki na wiosnę.
Odremontowany Zamek Dzikowski w Tarnobrzegu, czyli dawna rezydencja rodziny Tarnowskich, zachwyca i jest magnesem dla osób, które szukają niezwykłego miejsca, gdzie można zawrzeć związek małżeński. Władze miasta postanowiły wyjść takim osobom naprzeciw.
W ubiegłym roku szukałem pomysłu na to, jak bardziej poza funkcją muzealną wykorzystać taki piękny klejnot naszego krajobrazu, zabytku ziemi tarnobrzeskiej i stwierdziliśmy, dyskutując w gronie kierownictwa urzędu, że doskonałą okazją byłoby przenieść Pałac Ślubów z bardzo ciasnego pomieszczenia, nieklimatyzowanego do zamku.
Sala sejmowa Zamku Dzikowskiego będzie dostępna dla przyszłych małżonków w każdą sobotę w godzinach od 11 do 14 z półgodzinnymi odstępami. Wyjątkiem będzie okres zimowy, gdyż wtedy ceremonie odbywać się będą tylko w drugą i czwartą sobotę miesiąca. Jako pierwsi przysięgę małżeńską przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w otoczeniu zabytkowych wnętrz dawnej siedziby rodu Tarnowskich wypowiedzieli Anna Kasztelewicz oraz Piotr Drożdż.
Super wrażenie.
Super, wielkie emocje.
Emocje. No, pierwszy raz jakby nie było się żenimy, nie? No to wiadomo.
Zamek Dzikowski również odremontowany, więc podejrzewam, że
Bardzo ładnie, ślicznie.
Gdyby ktoś zaraz po ślubie cywilnym zechciał wziąć ślub kościelny, to odnowiona kaplica zamkowa jest idealnym do tego miejscem. Władze Tarnobrzega chcą również, aby w przyszłości oprócz ślubów oraz ważnych konferencji w Zamku Dzikowskim odbywały się także sesje Rady Miasta.
Sala kameralna Tarnobrzeskiego Domu Kultury zapełniła się po brzegi młodzieżą, która do perfekcji opanowała przygotowane przez siebie wiersze. Każda osoba musiała zaprezentować dwa utwory, których czas przedstawienia nie mógł przekroczyć 6 minut. Uczestnicy byli podzieleni na dwie kategorie wiekowe. Pierwsza to uczniowie klas 1-3, natomiast druga to klasy 4-6. Specjalnie powołane jury, w skład którego weszli m.in. logopeda z poradni psychologiczno-pedagogicznej w Tarnobrzegu oraz pracownicy TDK-u, oceniało przede wszystkim dobór repertuaru do możliwości wiekowych uczestników, oryginalność prezentowanych utworów, interpretację tekstów oraz kulturę żywego słowa. Po kilku godzinach przesłuchań jury zdecydowało, że wyróżnienia w pierwszej kategorii wiekowej otrzymają Zofia Butryn oraz Milena Ćwik, natomiast równorzędne nagrody Kacper Goc, Gabriela Kasprowicz, Monika Kołodziej, Marcelina Maciąg, Krzysztof Michalski oraz Magdalena Suchowska.
W drugiej kategorii wiekowej wyróżnienia przypadły Sarze Bójczynko, Justynie Cieślak, Lidii Kulik, Justynie Tomczyk, natomiast równorzędne nagrody powędrowały do Katarzyny Bobowik, Katarzyny Moliszewskiej, Julii Roman, Aleksandry Sawy, Macieja Swata, Kacpra Tatara oraz Bartłomieja Topilskiego. Nie lada atrakcją, która zainaugurowała tegoroczny finał konkursu, był występ Teatru FOCH z warsztatów terapii zajęciowej przy parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Jego spektakl Koza, Kuska, Wilk, który wyreżyserowała Barbara Godzina, zdobył w ubiegłym roku w Rzeszowie pierwsze miejsce na Festiwalu Twórczości Artystycznej uczestników właśnie tych placówek.
Znowu nie najlepsze nastroje po weekendzie panują w obozie tarnobrzeskich piłkarzy. Podopieczni Michała Szymczaka po dwóch efektownych zwycięstwach z Karpatami Krosno i Strumykiem Malawa w 20. kolejce przegrali w słabym stylu 0-3 z Unią Nowa Sarzyna. Nieszczęście Siarki zaczęło się w 44. minucie, kiedy to Łukasza Ćwiczaka pokonał z rzutu wolnego Krystian Lebioda. Dwa kolejne gole Siarka straciła po przerwie. Najpierw bramkarza Siarki efektownym strzałem głową pokonał Stanisław Bednarz. Dobił siarkowców w 80. minucie kapitan Unii Dariusz Bartnik, wykorzystując rzut karny podyktowany za faul Wojciecha Jakubca na Stanisławie Bednarzu. Obrońca Siarki zobaczył tego dnia dwie żółte kartki i ostatnie minuty nasz zespół grał w osłabieniu. Siarka w Nowej Sarzynie zaprezentowała się bardzo słabo i przegrała jak najbardziej zasłużenie. W całym spotkaniu tarnobrzeżanie wypracowali sobie tylko dwie dogodne okazje strzeleckie, które zmarnowali Kamil Zalewski i grający 50. mecz w barwach Siarki Daniel Beszczyński.
Teraz już wiem, jak czuje się bokser po nokaucie. Unia Sarzyna pokonała nas tym, co zawsze chciałem, żeby było mocną stroną Siarki, czyli determinacją, agresją, zaangażowaniem. Te rzeczy dzisiaj zdecydowanie były przy zawodnikach Unii Nowa Sarzyna.
To nie było przypadkowe zwycięstwo, to było jakaś tam myśl w tym graniu, troszkę zmieniliśmy ustawienie w stosunku do ostatniego meczu. No i jeszcze raz się okazuje, że w tej lidze każdy może wygrać z każdym.
Postawa Siarki w rundzie wiosennej jest sporym rozczarowaniem. Na 15 możliwych punktów zielono-czarno-żółci wywalczyli tylko 6 i spadli z pierwszego na trzecie miejsce w tabeli.
Mogę tylko przeprosić wszystkich kibiców z Tarnobrzega, którzy wybrali się na ten mecz. Nie tak to wszystko miało wyglądać. Liga jest rzeczywiście wyrównana.
W sobotę Siarka zagra na wyjeździe z Izolatorem Boguchwała, który w niedzielę wygrał trzeci ligowy mecz z rzędu.
Dorośli koszykarze Siarki Jezioro Tarnobrzeg sezon mają już za sobą. W decydującą fazę wkraczają natomiast rozgrywki w grupach młodzieżowych. W miniony weekend 32 najlepsze drużyny złożone z chłopców z rocznika 1998 i młodszych rozpoczęły rywalizację o tytuł mistrzowski. Jeden z ćwierćfinałowych turniejów rozegrany został w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Tarnobrzegu, gdzie Siarka Jezioro rywalizowała z Kotwicą Kołobrzeg, MKS-em Pruszków i Niwą Oświęcim. Młodzi tarnobrzescy koszykarze okazali się mało gościnni i w dobrym stylu zwyciężyli w całym turnieju, awansując z pierwszego miejsca do półfinałów Mistrzostw Polski.
Zadowolony jestem, nie ukrywam, bo trochę mieliśmy problemów przed ćwierćfinałami, bo to część chłopców jest po chorobach, jeden chłopak jest tu z kontuzją kostki, trochę się bałem.
Jeziorowcy wygrali wszystkie trzy mecze turnieju. W piątek pokonali Kotwicę Kołobrzeg 66-42, w sobotę wygrali z MKS-em Pruszków 70-55 i na zakończenie turnieju rozgromili Niwę Oświęcim 100-24.
Kotwica Kołobrzeg niby przyjechała z czwartego miejsca, a to jest wicemistrz Polski sprzed roku szóstych klas. Pruszków to też, to nie jest przeproś, bo to ja mówię, Mazowieckie ma 30 drużyn u siebie. To też bardzo ciężko się z nimi gra, oni tych meczy grają, trenuje ich pan Żoli, który jest trenerem byłym Mazowszanki, zdobywa Mistrzostwo Polski i chłop się naprawdę zna na swojej robocie i to ciężko mówię, wczoraj był też ciężki mecz, ja mówię. Chłopcy zresztą w lidze nie grają takich meczy wyrównanych i nagle przyszło do meczu, który jest wyrównany, doszło troszeczkę kibiców, bęben i to mówię, to nie to samo. Ja ich na tyle znam, że mówię, no problemy w ataku były duże. Myślę, że wygrywali obroną, z atakiem były duże problemy, no niestety, no ale to mówię, mają doświadczenie, muszą się uczyć, dobrze, że było jak było, no i że się udało, no mówię, wszystkie trzy mecze wygrali, więc no nie ukrywam, że jestem zadowolony.
Zwycięstwo jest tym cenniejsze, że trener Siarki Dariusz Szczuciński nie skorzystał z możliwości doboru dwóch graczy z zespołów, które odpadły z rywalizacji już po rozgrywkach strefowych.
Mamy prawo dobrać dwóch zawodników z innych drużyn. Jest taki przepis, że zespołów, które odpadły w województwie, można dobrać dwóch zawodników. Większość korzysta z tego przepisu, dobiera sobie dwóch na przykład chłopców z innych drużyn. Ja tak czegoś takiego nie robiłem. Nie chcę. Ja nie będę ogrywał z chłopców z innych drużyn. Miałem propozycję chłopaków ze Stalowej Woli, mogłem dobrać, ale ja nie będę swojemu chłopakowi zabierał miejsca. Nawet żebym miał kosztem tego, żebym miał przegrać, nie interesuje mnie to.
Najskuteczniejszym graczem Siarki w turnieju był Aleksander Szlesiński. Nieźle punktowali także Wojciech Dzierzkowski i Kacper Małecki, który był także najlepiej zbierającym graczem Siarki w turnieju. Jest spora szansa na to, że Tarnobrzeg będzie gospodarzem turnieju półfinałowego.
Z tego co wiem, to prezes Pyszniak stara się, żeby ten półfinał był u nas. Mam nadzieję, że będzie, bo to też jakaś tam nagroda dla chłopaków była. Już będzie bardzo ciężko. No to już nie mówię tutaj, bo to są zespoły, które jeżdżą po całej Polsce po turniejach, bo wszystko jest fajnie, jak gra się co tydzień mecze, a nie mamy silnego województwa. Dajmy na to, przyjedzie tutaj Pyra Poznań, przypuśćmy się, byłoby u nas. To jest zespół, którym ja grałem rok temu.
To są chłopcy już po 2 metry, no już mówię, to jest troszeczkę inna gra, jeżdżą bardzo dużo na turniejach, troszeczkę, no ja mówię, no zobaczymy, no też nie jest powiedziane, że jesteśmy na przegranej pozycji, mówię, powalczyć u siebie zawsze można. Jak się uda, to się uda, jak się nie uda, to się nie uda, no. Już problemu z tego powodu nie będziemy robili, jest jeszcze wiek kadeta, jest jeszcze junior, ja mówię, koszykówka się na młodziku nie kończy, jest masa jeszcze czasu i pracy przed nimi, dlatego mówię. Mi dużo rzeczy jeszcze do końca nie pasuje, więc zobaczymy.
Mistrzowskiego tytułu bronią koszykarze WKK Wrocław.